Red Bull. Dzisiaj dobijamy, no, nie dobijamy. Kupimy pakiet odznak i epiczki. I epickie odznakę. Może zaczniemy od pakietu odznak. Do Griffa i do Jessie. Mega fajnie. Jest epicka. Nie, os. No, przyciszę muzykę. Ale jest mega fajnie. Jest do Edgara. Do Jessie. Szkoda, że do dzieci. No ale jakie to niech będzie. Proszę do Colta. Nie będę patrzeć, wy będziecie wiedzieli. Ja nie wiem, jaka to jest. No i tam będę szukać. Dla mnie tak najlepiej. Dajcie do Colta, proszę. No. Dobra. Ciekawe do kogo. O nie. To już nie będzie do moich dobrych postaci. Proszę do Spike'a. To Poco. Obstawiam, że będzie do... Będzie może do Griffa. Co jest? Nie. Do wirusa. Ej, do Bita. Do niego. Co jest? Co jest? Nie. Dlaczego? Nienawidzę dzieki. Niech będzie już. Dobra. Ale mam dużo metek. Może zaczniemy pierwszy meczek. Co oni mnie zapraszają tak? Dobra, zrobię pierwszy meczek. To będzie pierwsza.
Mega fajnie, że do Griffa. Szkoda, że do takiej postaci, jakbym miał do Colta. O, mega bym się cieszył. Ale fajnie wygląda. Nie no. 8 na 10. Mega fajnie to wygląda. Dzisiaj to temu. Koledzy w BS-ie pomogłem dobić 25. rangę na Edgarze. O, Shelly musiała coś. Na tej mapie ja grałem najpierw Bo, potem Rico na końcu. To ja będę próbować dobić komuś, pomóc mu dobić 25 na Bo, a ja będę 26 próbować. Ała. A myślałem, że pójdzie na mnie. Dla mnie ta emotka jest jak na piczka. Nie idź. Padnie. A jak? Padniemy. Szkoda. Nie, napiszę. Wezmę teraz. Dobra, Jackie. Szczerze nawet, no mówiłem, ale nawet ładnie wygląda. No i przez ciebie widzowie nie słyszą. Jeśli jeszcze raz wam puszczę. Mega fajnie drzwi. Ty zostań. O, ale tego ulta puściła. Padła. Jest El Primo. Myślałem, że to El Primo, no serio. To jest. Ale mnie plecy bolą. Czekam, jak będzie ten. Czy ten epickie piny. O, tylko żeby ta epicka odznaka do tego Colta. Tam gdzieś robi palcami pistolet taki. To mega chciałem trzymać. No, No dawaj, chodź tu. Teamujemy się, no. No chodź, chodź. Przegraliście już. Gnojówka. Co na mnie idziesz? Spadaj. Dobra jest. Nie teamuj się! Widzisz, że chcę ten pokój. 17 porki musisz. Dobra, teraz się bawię. Dobra, 6 na 10 lotka. Teraz do kogo? Do Edgara nie będę chciała. Na pewno zminusuję. Do jakich postaciach miałem? A do 10 miałem. Dobra, nie będę wam wszystkich pokazywać. Widzimy się w następnym odcinku. No i do zobaczenia. Na